Chciałbym powołać zespół parlamentarny Okręgu Bydgoskiego. Już mam stosowne dokumenty w tej sprawie. Będę rozmawiał z parlamentarzystami, nie tylko z Bydgoszczy, również i być może z innych miejscowości, może innych części Polski. Warto walczyć o Kujawsko-Pomorskie, warto walczyć o Bydgoszcz i Okręg Bydgoski.
Dużo zależy od tego, czy mamy kogoś w rządzie, czy nie. Ja tu mimo wszystko bardzo liczę na ministra Sikorskiego, który najprawdopodobniej w rządzie będzie, a pochodzi z naszego okręgu. Bo posłowie mogą interweniować, mogą postulować, ale tak naprawdę liczy się skuteczność władzy wykonawczej. A tutaj minister Sikorski ma coś do powiedzenia.
To nie tylko zależy od współdziałania wszystkich bydgoskich parlamentarzystów, no to przede wszystkim zależy od parlamentarzystów, którzy mają największy wpływ, czyli od parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej. Ja w każdym razie w imieniu Prawa i Sprawiedliwości mogę zadeklarować, że w sprawach ważnych dla regionu będziemy współpracować z posłami Platformy Obywatelskiej.
Również pokładam nadzieję, że obserwując posłów w czasie kampanii wyborczej, że wreszcie wszyscy zrozumieli, że należy razem działać na rzecz rozwoju województwa. Do tej pory interpelacje głównie składali posłowie opozycji, posłowie koalicji nie włączali się w większość naszych inicjatyw. No i przez to przegrywaliśmy. Przegrywaliśmy drogę S5, obwodnicę wielu naszych miast. W tej chwili musimy powalczyć zarówno rozwój dróg, jak i kolejnictwa na rzecz naszego województwa i podwyższenia rangi i roli naszego lotniska oraz dbania o to, żeby w sposób zrównoważony rozwijało się całe nasze województwo, żebyśmy już przestali mówić o tym, że są niesprawiedliwie dzielone środki unijne, tylko rzeczywiście, żeby panował tutaj ład i zgoda.